Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak wygląda instalacja systemu Debian. Ten film jest skierowany do osób, które jeszcze nie miały okazji instalować Debiana i chcą zobaczyć, jak wygląda ten proces w praktyce. Wiele osób wciąż myśli, że instalacja tego systemu jest trudna i pełna pułapek, ale prawda jest taka, że dzisiejszy instalator Debiana jest naprawdę prosty i intuicyjny. Warto wspomnieć, że kiedyś nie było tak łatwo. Pierwsze instalatory Debiana jeszcze w latach 90. działały tylko w trybie tekstowym i wymagały sporej wiedzy technicznej. Z biegiem lat jednak projekt mocno się rozwinął. Dzisiejszy instalator potrafi automatycznie wykrywać sprzęt, konfigurować sieć i przygotować cały system praktycznie bez ingerencji użytkownika. W tym filmie zobaczysz krok po kroku, jak przebiega instalacja Debiana, od uruchomienia instalatora aż po pierwsze uruchomienie gotowego systemu. Nie musisz niczego robić samodzielnie, po prostu obejrzyj i przekonaj się, że instalacja Debiana to prosty, spokojny proces, którego naprawdę nie ma się co obawiać. Po przygotowaniu bootowalnego pendrive'a ustawiamy w BIOSie, by komputer uruchamiał się z pendrive'a. Po chwili powinien pojawić się ekran startowy instalatora Debiana. W tym filmie skupimy się wyłącznie na samym procesie instalacji, żebyś mógł zobaczyć, jak to wszystko przebiega. Gdy instalator wystartuje, zobaczymy ekran wyboru trybu instalacji. Ponieważ zależy nam na najprostszym i najbardziej przejrzystym sposobie, wybieramy instalator graficzny. To opcja idealna dla początkujących. Wszystko odbywa się w czytelnym, intuicyjnym interfejsie. Następnie wybieramy język instalatora, lokalizację systemu oraz język klawiatury. Dzięki temu Debian od początku będzie dopasowany do naszego regionu i języka. Teraz możemy wpisać nazwę hosta, czyli nazwę, pod jaką nasz komputer będzie widoczny w sieci. Możesz wpisać dowolną nazwę, np. Debian lub własną, unikalną nazwę komputera. Następnie możemy wpisać nazwę domeny, jeśli tworzymy sieć domową i mamy w niej kilka komputerów. W naszym przypadku to nie jest potrzebne, więc zostawimy to pole puste. Teraz ustawiamy hasło dla użytkownika root, czyli administratora systemu. W tym kroku możemy ustawić pełną nazwę użytkownika, np. Jan Kowalski. Ja wpiszę tutaj po prostu nazwę, która będzie jednocześnie loginem użytkownika. Teraz ustawiamy nasz login użytkownika. Następnie ustawiamy hasło użytkownika.
Przechodzimy teraz do etapu, w którym instalator automatycznie utworzy partycję pod system. Wybieramy dysk, na którym chcemy zainstalować Debiana oraz opcję instalacji wszystkiego na jednej partycji. To najprostsze rozwiązanie, szczególnie jeśli mamy nowy dysk przeznaczony wyłącznie dla Debiana. I właśnie taką opcję najbardziej polecam. Instalacja całego systemu na jednym dysku pozwoli uniknąć wielu problemów w przyszłości, które mogą się pojawić przy konfiguracjach z tak zwanym dual bootem, czyli gdy na komputerze jest zainstalowany więcej niż jeden system operacyjny. Jeśli chcesz zainstalować Debiana obok Windowsa, czyli w trybie dual boot, to warto zachować kilka zasad. Dobrym i prostszym rozwiązaniem jest zainstalowanie najpierw Windowsa, a dopiero potem Debiana. Dzięki temu instalator Debiana automatycznie wykryje istniejący system i doda go do programu rozruchowego GRUB, który pozwoli Ci wybrać, który system chcesz uruchomić przy starcie komputera. Warto też upewnić się, że oba systemy są instalowane w tym samym trybie. Mieszanie UEFI i trybu Legacy może powodować problemy z uruchamianiem. Jeśli wszystko wykonasz poprawnie, oba systemy będą działać obok siebie bez żadnych konfliktów, a przy każdym uruchomieniu komputera będziesz mógł wybrać, czy chcesz pracować w Debianie, czy w Windowsie. W tym kroku instalator oferuje możliwość przeskanowania dodatkowych nośników z pakietami. My jednak pomijamy ten krok, ponieważ instalujemy wszystkie potrzebne pakiety bezpośrednio z internetu. W tym kroku instalator pyta, czy chcemy przesyłać anonimowe dane do deweloperów Debiana dotyczące używanych pakietów. Z całym szacunkiem dla twórców, ja tę opcję pomijam i nie wyrażam zgody na wysyłanie danych. Po zainstalowaniu podstawowego systemu możemy wybrać, co dodatkowo chcemy zainstalować za pomocą instalatora. Ja zostawiam domyślne ustawienia, ponieważ w zupełności mi odpowiadają na start. Wszystkie elementy z tej listy można oczywiście później doinstalować już z poziomu systemu. Jeśli ktoś nie przepada za GNOME, może w tym miejscu od razu wybrać inne środowisko graficzne. W tym momencie instalator kopiuje pliki systemowe i instaluje wszystkie wybrane pakiety. To dobry moment, żeby wspomnieć kilka ciekawostek o Debianie. Debian to jedna z najstarszych i najbardziej stabilnych dystrybucji Linuxa. Powstał w 1993 roku, a jego nazwa pochodzi od imion założyciela projektu Iana Murdocha i jego partnerki Debry, stąd Debian.
Co ciekawe, wiele innych popularnych systemów, takich jak Ubuntu, Linux Mint czy Raspbian, bazuje właśnie na Debianie. Debian od zawsze znany był z nacisku na wolne oprogramowanie. Wszystko, co trafia do głównego repozytorium, musi być zgodne z zasadami wolnego oprogramowania. Jednocześnie twórcy rozumieją, że niektóre urządzenia wymagają zamkniętych sterowników, tzw. non-free firmware. Dlatego w oficjalnych repozytoriach znajdziemy też taką kategorię pakietów, oddzieloną od części głównej, ale w pełni dostępną z poziomu instalatora. Dzięki temu Debian zachowuje swoją filozofię wolnego oprogramowania, a jednocześnie pozostaje praktyczny i przyjazny dla użytkowników, którzy chcą, żeby wszystko działało od razu po instalacji. Teraz podstawowa informacja dla wszystkich użytkowników zainteresowanych Debianem. Debian rozwijany jest w trzech głównych gałęziach: Stable, Testing i Unstable. Wersja Stable to ta, którą większość użytkowników instaluje na co dzień. Jest najbardziej dopracowana i przetestowana. Wszystkie pakiety muszą przejść rygorystyczne testy, zanim tu trafią, dzięki czemu system jest niezwykle stabilny, ale zawiera nieco starsze oprogramowanie. Wersja testing to etap pośredni. Tu trafiają pakiety przygotowywane do następnego wydania stabilnego. System jest zwykle aktualniejszy, ale może zdarzyć się, że coś nie zadziała idealnie. A wersja unstable, znana też jako SID, to miejsce, gdzie trafiają najnowsze pakiety zaraz po ich opracowaniu. To wersja dla deweloperów i osób, które lubią eksperymentować. W dużym skrócie, stable to spokój i niezawodność, testing to nowości z odrobiną ryzyka, a unstable to najnowsze funkcje, ale też potencjalne błędy. Debian od lat słynie ze swojej stabilności i niezawodności, szczególnie w zastosowaniach serwerowych. Użytkownicy Reddita często chwalą się niesamowitymi wynikami czasu działania swoich systemów. Niektórzy pokazują serwery, które pracują bez przerwy, nawet przez kilka lat. Na przykład jeden z użytkowników opublikował zrzut ekranu z Debianem 12, który działał nieprzerwanie przez ponad rok, dokładnie 371 dni, a inny pochwalił się serwerem na Debianie 10, który osiągnął wynik 1544 dni bez restartu. Teraz instalator zajmie się instalacją programu rozruchowego GRUB. Ponieważ mamy tylko jeden dysk w systemie, wybierzemy właśnie ten dysk, aby GRUB zainstalował się tam, gdzie znajduje się nasz nowy Debian. Dzięki temu po restarcie komputer automatycznie uruchomi świeżo zainstalowany system. Instalacja została zakończona. Teraz możemy wyjąć pendrive instalacyjny i zrestartować komputer, aby uruchomić nasz świeżo zainstalowany system Debian.
Jak widzimy, system uruchomił się poprawnie i Debian jest gotowy do pracy. Teraz możemy dostosować go do własnych potrzeb, zmienić motyw, wygląd pulpitu, zainstalować dodatkowe programy i narzędzia. Od tego momentu możemy już spokojnie działać i cieszyć się naszym nowym Debianem. Mam nadzieję, że ten film pokazał Ci, że instalacja Debiana wcale nie jest trudna i nie ma się czego obawiać. Jeśli masz pytania, napisz w komentarzu albo wpadnij na Discorda. Chętnie pomogę. Dzięki za oglądanie, zostaw łapkę w górę i suba, jeśli film Ci się przydał, i do zobaczenia w kolejnym materiale.